Pracę rozpoczynamy od przygotowania kartki oraz pasteli i wilgotnej ścierki do wycierania dłoni i przecierania ewentualnych zabrudzonych kredek. Zawsze zaczynamy od szkicu. Nie przejmuj się, jeśli szkic nie jest dokładny. Zawsze możesz mieć pod ręką gumkę, którą możesz usunąć niewygodne linie. Szkic jest obrazowy, nie musi być szczegółowy. Wybieramy odpowiednie odcienie kredek. Zawsze pamiętaj, aby mieć pod ręką kilka odcieni danego koloru, który będziesz potrzebował. Rozpoczynamy od wypełnienia ścian budynku kolorem żółtym, jasno-żółtym. Staraj się kłaść linie zawsze w tym samym kierunku. Teraz druga ściana budynku. Na drugiej ścianie budynku kładziemy linię troszeczkę w innym kierunku niż na pierwszym planie. Rozpoczynamy kolorywanie kolorem czerwieni i brązu. Zaczynamy od dachu. Aby nie naruszyć już pomalowanych części obrazu, warto posłużyć się zwykłą kartką papieru. Kładąc ją na obrazie, oddzielamy dotyk ręki od już nałożonego pigmentu. Wtedy on się nie rozetrze, nie zamarze. To dobry sposób, aby pozostawić pomalowaną część obrazu w stanie nienaruszonym. W malarstwie pastelowym specyficznym jest to, że malarz, artysta łączy się ze swoim dziełem przez bezpośredni kontakt z pigmentem kredki, przez późniejsze rozcieranie pigmentu. To niemal magiczny wymiar tego rodzaju malarstwa, kiedy nasza ręka jest po prostu nośnikiem farby. Po pomalowaniu dachu kładziemy ostre linie czarną kredką pastelową, które nadają kontury dachu. Zaczynamy malować drzewa za budynkiem.
Tył budynku i to, co znajduje się za budynkiem, jest pozbawione światła, więc w tym wypadku używamy tylko kredki czarnej, ewentualnie y, ciemnobrązowej. Czarne plamy kolorystyczne możemy rozcierać od razu palcami lub możemy poczekać, aż nałożymy cały czarny pigment na odpowiednią, na odpowiedni obszar szkicu. Zaczynamy malować podłoże przed budynkiem i z lewej strony budynku. Poczynając od lewej strony jest najmniej światła. Idąc w prawo, światła jest więcej. A więc od lewej zaczynamy najciemniejszymi kolorami, kończąc jaśnymi, jasnymi z prawej strony. Najpierw nałóż pigment, potem przejścia pomiędzy różnymi rodzajami pigmentu będą sukcesywnie rozcierane palcami. To pozwoli na naturalne przejście kolorów, barw. Podłoża e, aż po horyzont mogą być w różnych barwach. E, Dobrze, gdyby były w barwach ciemnych, chłodnych. Może to być chłodna zieleń przemieszana czernią. Pamiętaj, aby zaznaczyć każdorazowo czarną kredką kontury odpowiednich struktur podłoża, aby zaznaczyć przejścia pomiędzy kolorami, które najbardziej między sobą się różnią, warto właśnie zaznaczyć to prostą linią czerni. W tle malujemy górę, pokrywając ją kolorem fioletu. Nadajemy bokom budynku odpowiedni charakter, podkreślając je grubą czarną kreską. Z przodu, bezpośrednio od podłoża na ściany budynku możemy pociągnąć linie, które nadają pewien charakter ścian, postarzają je. Jest to jakby trawa, która rośnie bezpośrednio przy ścianach budynku.
Malujemy drobne kreski jaśniejszych kolorów, nakładając je na czerń z przodu. Obrazuje to jakby rodzaje różnego rodzaju traw, roślin. W sklepach plastycznych jest dostępny no niemal każdy kolor w kredce pastelowej. Trudno jest tutaj mi powiedzieć, nazwać każdy użyty przeze mnie kolor kredki, gdyż często operuję nimi po prostu wzrokowo. Ale dzięki temu, że jest tak wielki wybór kolorów pasteli, to jest bodaj jedyne medium, w którym nie trzeba praktycznie mieszać barw, bo jest ich, bo jest ich tak wiele na rynku. Jest każdy kolor dostępny. Dzięki temu możemy bezpośrednio nakładać takie barwy, jakie, jakie chcemy, bez konieczności mieszania pigmentu z sobą. No oczywiście trzeba by było mieć wszystkie dostępne kolory, a to już jest inna sprawa. Jeśli używamy, jeśli chcemy się bawić w malarstwo pastelowo, pastelowe, warto zaopatrzyć się w kredki lepszej, lepszego gatunku, lepszego rodzaju. Początkowo malowałem zwykłymi jakimiś chińskimi kredkami, ale nie do końca łapały się kartki, nie miały dobrej przyczepności inaczej. Nie zawsze każdy pigment można było nałożyć na kartkę tak, jak się chciało, lub na już położony pigment innej kredki. Z czasem zmieniłem te chińskie kredki na kredki firmy, firmy Rembrandt. No jest to jedna z droższych firm na rynku. Jedna, jeden pastel kosztuje około pięć złotych, ale warto. Są odpowiednio miękkie, bardzo dobrze nakładają się na już stworzone, nawet zafiksowane dzieło. Szczególnie jasne kolory, w których chińskie kredki miały problem, w firmie Rembrandt bardzo dobrze kładą się. Rembrandt to rodzaj kredki, a firma to Talens, bo Talens produkuje jeszcze kredki rodzaju Van Gogh, które są troszeczkę mniejsze, cięższe. Wagowo po prostu jest ich mniej w, jednej, w jednym pastelu. Ale właściwie nie odbiegają. Van Goghi nie, odbiera, nie odbiegają tak bardzo od Rembrandtów. Po nałożeniu szczegółów na drzwi i okno rozpoczynamy malowanie trawy.
Zawsze zaczynamy najbliżej pierwszego planu, malowanie trawy, aby uzyskać efekt dali. Na początku, na pierwszym planie trawa jest jasna. Im dalej w głąb, trawa jest ciemniejsza. Oczywiście źdźbła traw są wymieszane z sobą, ale dobrze jest stosować zasadę, iż na pierwszym planie jest więcej jasnych źdźbieł trawy niż ciemnych. I oczywiście sukcesywnie idąc w głąb, yy, zmieniać te proporcje. Obraz pastelowy, yy, aby miał swój specyficzny charakter, był pełny, musi być oprawiony. Oprawiony w passepartout oraz w ramkę. Passepartout dobieramy zawsze w odpowiednim kolorze do obrazu. Jak tego dokonać? Najlepiej znaleźć taki specyficzny, charakteryzujący cały obraz kolor i dobrać według, według tego koloru dokładnie takie samo passepartout. Z kolei rama dobrze, kiedy kontrastuje z passepartout. To taka zasada, kiedy chcemy, żeby obraz ładnie prezentował się na ścianie, ładnie prezentował się w całości. I jak widzicie, ściany, ściany budynku wcześniej, na samym początku były pokrywane kolorami yy, odcieni żółci. Następnie były tam nałożone odcienie bieli. Z tym, że lewa strona ściana, ściany yy, jest troszeczkę ciemniejsza w stosunku do tej pierwszoplanowej, która jest jakby najbardziej naświetlona. Kiedy już nałożymy wszystkie barwy, rozetrzemy pigment w odpowiednich miejscach, możemy zająć się szczegółami i kontrastami, czyli w miejscach, w których chcemy, aby była widoczna jasność padającego światła, nadajemy odcienie bieli i na przykład koloru złota, złotej ochry.
Jeżeli chodzi o pastele, w historii były używane i bardzo cenione szczególnie przez impresjonistów, ale już wcześniej były używane, po, począwszy od, od baroku. W renesansie często używane były do szkicu. Jeżeli chodzi o impresjonizm, o którym wspomniałem, to Degas czy Monet, oni używali pasteli, aby nadać właśnie charakter zmieniającego się światła, ruchu świetlnego, impresji w swoich obrazach. Jedno z dzieł Moneta dało właśnie nazwę całemu stylowi impresjonizmu. Ten obraz nazywał się Impresja Wschód Słońca. Tworzenie podstaw obrazu, czyli jego formy, jest sztuką naj, najkrótszą. Nadawanie mu szczegółów, nadawanie życia, cieni, światła, poszczególnych drobiazgów, to zajmuje czas. Warto stosować sobie taką zasadę, aby nie przesadzać, bo jeśli przesadzimy, to obraz straci swój charakter, swój wydźwięk. Dlatego warto w sobie mieć taki hamulec, który powie dość. Jest fajnie, jest ok. Już wystarczy. Końcowy obraz zabezpieczamy fiksatywą e, lub zwykłym lakierem do włosów. Zapobiega to zsypywaniu się pigmentu i utrwala efekt.